Wszystkich bardzo serdecznie z tej strony songoaf i chciałbym wam dzisiaj przekazać jedną informację odnośnie konkursu. Konkurs miał się zakończyć piętnastego sierpnia, ale chcę przełożyć ten, ten termin z jednego bardzo prostego powodu, ponieważ we wrześniu, dokładnie siedemnastego, dwudziestego piątego, jak już wspominałem we wcześniejszym vlogu, będę w Polsce, więc łatwiej będzie mi to wszystko ogarnąć w Polsce. Od razu będę na miejscu, wyślę wam to wszystko. Także czas oczekiwania będzie raptem tam maksymalnie dwa dni. Także tutaj nic się jakiegoś specjalnego nie stanie, to jest tylko niecałe, no miesiąc praktycznie, będzie to wszystko dłużej trwało, będzie więcej osób. Mam taką nadzieję, także, także tak to wygląda odnośnie właśnie konkursu. Ale więcej informacji podam na stronie. Jeszcze raz ten, jeszcze raz tam na sto procent na Facebooku umieszczę osobny post odnośnie właśnie tego konkursu za jakieś, może jutro, no do końca tygodnia powinna taka informacja się, po pierwsze na stronie, że będzie aktualizacja odnośnie tego konkursu i na Facebooku wam tam dam znać dokładnie, jak to będzie wyglądać. To tylko jest kwestia właśnie, kwestia terminu, czyli nie piętnastego sierpnia, a dopiero dwudziestego drugiego będzie losowanie i od razu będzie materiał na Facebooku, kto wygrał, no i praktycznie no dwudziestego trzeciego już będzie wysyłka, więc akurat we wrześniu się będzie zaczynał tak zwany sezon, sezon na siłownię, więc każdy pewnie będzie masował, albo większość będzie masować, więc na pewno te zestawy się przydadzą. Co do nagród, też wspominałem w tamtym wcześniejszym vlogu, że będą zmiany, ale jako że to będzie w Polsce, będę w Polsce, będę to wszystko zakupywał w Polsce i wysyłał, no to te nagrody takie jak są, będą, tutaj się nic nie zmieni. To było na tyle, a teraz zapraszam na materiał z treningu, który właśnie dzisiaj robiłem. Była to klata plus triceps plus brzuch i cardio, ale wszystko macie w opisie. Także trzymajcie się, miłego oglądania, na razie.
Keep on moving till the first rays are done. Keeping it on till the day stays strong. Rolling till the nighttime blazes on. All along I keep singing my song. I say, this phase is always. Sometimes I get So crazy, but just know that I'll always stay, 'cause you're my light through the haze. It's time for a champion, soothe the soul of the land. Men the art from the sea and sand, till the sun comes up again. Time for a champion, soothe the soul of the land. Men the art from the sea and sand, till the sun comes up again. Reach for the sky, keep your eye on the prize. Forever in my mind, be my golden sunshine. It's raining in your mind, so push them clouds aside. Forever by my side, you're my golden sunshine. When the sunset, I let myself down, found the ground beneath my feet gone. No more words with it to speak. On that day my song was born. Never meant to leave you all alone. Said I'd be a shelter from the storm. Now your clothes have all been torn. Kingdom sacked, attacked and dethroned. It's time for a champion, soothe the soul of the land. Men the art from the sea and sand, till the sun comes up again. Time for a champion, soothe the soul of the land. Men the art from the sea and sand, till the sun comes up again. Reach for the sky, keep your eye on the prize. Forever in my mind, be my golden sunshine. It's raining in your mind, so push them clouds aside. Forever by my side, you're my golden sunshine. It's the way of the world, you're on your own. Time to grow and be a man. Wanna fly high like Peter Pan. No more never, never land. So use your backpack filled with sand. Come along and take my hand. We'll walk together, walk forever.